Za którą dziś będzie chciał się przed własnymi kibicami zrehabilitować ze wszystkich sił, ale przyjdzie dzisiaj się zmierzyć z rywalem, który Aleksander Bobek, obrona 2 to Jasper Löffelsend, 22 Artur Kraciun, 6 Sebastian Rudol, 37 kapitan zespołu Krystian Mucha i Andrzej Jerszewski, sędzią technicznym Dawid Wiśniewski, za system wideoweryfikacji dziś będą odpowiadali Marcin Szczerbowicz. Plan na każde kolejne spotkanie to są atuty Polonii Bytom, z którymi dzisiaj będzie musiał się zmierzyć ŁKS. Zaczynamy drugie spotkanie trzeciej kolejki Betclic pierwszej ligi w Łodzi. Azacki. Już pokazuje się do gry Andrzejczak, ale niedokładnie zagrał Azacki na wyprzedzenie Löffelsend. Löffelsend ma po prawej stronie Krykuna, do niego zagrywa Krykun! Sergij Krykun! 42 minuta! Centrostrzał Ukraińca! 1-0 ŁKS!
No sporo kazali nam czekać piłkarze na jakieś akcje, ale jak już przeprowadzili, to jakże konkretną, jakże piękną, zakończoną słynnym polskim centrostrzałem, ale zobaczymy na sam początek tej akcji, bo tutaj fantastycznie na wyprzedzenie zagrał Jasper Löffelsend, który przeczytał zamiar przeciwników i to on był tym piłkarzem, który zaczął.
W którym padł Grzegorz Szymusik, ale nic sobie z tego nie robi ŁKS. Löffelsend dzisiaj z dużymi chęciami do gry Niemiec. Löffelsend, dotarło to podanie, jest strzał z dystansu i piłka przefruwa tuż obok słupka, próbował Antoni Młynarczyk.
To na pewno Polonia Bytom bardzo trudno miałaby, żeby się podnieść. Natomiast wydaje się, że to przyjęcie, o ten moment tutaj Antek Młynarczyk powinien zachować się lepiej. Została mu
I właśnie w tym momencie sędzia Damian Krumplewski kończy pierwszą część tego spotkania. ŁKS prowadzi 1.
w swojej grze. Czy może trener Tomczyk ma na to zupełnie inny scenariusz i zobaczymy inną, bardziej ofensywną Polonię Bytom.
Rozpoczynamy drugie 45 minut przy w tym spotkaniu. Krykun. Nisko na nogach Wołkowicz. Krykun znalazł miejsce do dośrodkowania i zanotował asystę przy trafieniu Kokiego Hinokio. ŁKS 2, Polonia Bytom 0.
No mówiliśmy o tym, że spodziewaliśmy się raczej ataków ze strony. Myślę, że jeśli chodzi o piłkarzy ŁKS-u, którzy grają dzisiaj naprawdę dobrze, to chyba najmniej jasny punkt, tak to ujmiemy w zespole z Łodzi. W jego miejsce Mateusz Wysokiński, a także Hussein Bali, czyli piłkarz.
Na skrzydle Krzyżak. Ale znów źle i szansa dla ŁKS-u. Jest okazja 1 na 1 z bramkarzem Fabian Piasecki i zrobił to po profesorsku, aż ręce same składają się do oklasków, a więc trzeci cios wyprowadza ŁKS Fabian Piasecki.
Fabian Piasecki dał zwycięstwo nad Zniczem Pruszków, a teraz bardzo przybliża ŁKS do kolejnego triumfu! O mój Boże, ależ teraz przymierzył, ależ przymierzył Fabian Piasecki i chyba stawia kropkę na D.
Coś nieprawdopodobnego. Co za gol Fabiana Piaseckiego. Niesamowita bomba, aż brakuje mi słów. Rzadko ogląda się na żywo tak piękne gole. Tutaj miałem powiedzieć tuż przed strzałem, że chyba zbyt pochopna decyzja. Tam młody Mateusz Książek zgłaszał chęć do tego, by... Trener Grabowski. Zresztą wydaje się, że ŁKS ma dość szeroką kadrę, ale teraz duża szybkość Lewandowskiego.
Mateusz Lewandowski przygotował sobie pozycję do strzału, jeszcze położył obrońcę. Lewandowski! Ale dopiero dobitka przyniosła gola dla ŁKS-u. Hussein Balić 5-0.
Łodzi bardzo walczył, żeby po spadku z Ekstraklasy został w ich szeregach. Tu widzimy, jak odjechał obrońcą Polonii Bytom Mateusz Lewandowski. Tu też położył Azackiego. Jeszcze w pierwsze tempo udało się Cholewińskiemu obronić, natomiast wobec dobitki z najbliższej odległości Husaina Balicza był bezradny.
Oj, twarde dzisiaj zderzenie dla całej Polonii Bytom, dla obrońców Polonii Bytom z rozpędzonym, szczególnie w drugiej połowie dłoniach po główce Mateusza Książka i to był ostatni akcent tego spotkania. Po 0-5 w Krakowie ŁKS w Łodzi.